Właśnie wyprzedziła pani trzy samochody naraz i to na czerwonym. Proszę nie tykać tego pedału, dopóki nie zapali się zielone. Co pani robi?
Jadę skrótem.
No i co?
Nie zda.
No i po co dałeś do umowy satysfakcja gwarantowana albo zwrot pieniędzy? Jak my teraz spłacimy tego Trabanta? Musimy utrzymać ten biznes.
Bo to był twój pomysł?
Jak ostatnio ty nam znalazłeś pracę, to wylądowaliśmy na nocnej zmianie u Frediego, a tam śmierdziało.
Ale nas wywalili, bo ty się wtedy tak schlałeś, że chciałeś odtwarzać książki w magnetowidzie.
Ziutek, to już nasza czwarta robota, odkąd ukradli ci taksówkę podczas kręcenia teledysku. Przypominam, że Taxi Style Remix nie zarobił kokosów na YouTubie, więc musimy jakoś zorganizować kasę.
Wy się kłóćcie dalej, a ja skorzystam z waszego klopa.
Ja w sumie też.
Babciu, mówiłem, żebyś się nie dawała wykorzystywać Ziutkowi w zamian za podwiezienie firmowym Trabantem do Lumpeksu.
To ja też zadzwonię. Cześć, kochanie. Nie, nie zdałam.
Węgielek, węgielek, kochany węgielek, na twardziejszą kupę wystarczy niewiele. Śpiewam o węgielku siedząc na kibelku i nie wiem, że ktoś mnie podgląda w okienku. Dawaj całą forsę.
No to teraz już zbankrutujemy jak polskie kopalnie.
Już wiem. Założymy nową firmę. Różowe taksówki alla hunga bunga bomba.
Ręce do góry, majtki w dół. A, widzę, że to już mamy z głowy.
Ale ja nie noszę majtek na głowie. A teraz siedź cicho przez godzinę i nie waż się dzwonić po psy.
To bawcie się dobrze i do zobaczenia za tydzień.
Pamiętać, żeby nigdy nie kupować w Biedrze w Błocku. Asortyment mają równie ograniczony, co perspektywy. Nawet kapistranery wyszły. Spierdalamy. Po co pytać? I to by było na tyle. Zadzwoń do Karola. Jest na zlocie z całym klubem. Nie ma jak nam pomóc. Mimo to zadzwoń.
Że jak? Dobra, powiedz Ali, żeby jechała do Szprychowa. Dam znać kumplowi, to wam pomoże.
Jedź do Szprychowa. Robi się. A mówiłam, pojadę traktorem, to nie weź tarpana, bo znowu zablokujesz drogę powiatową. Co jest? Ten złom się zaraz rozdupcy. Wysiadaj i zwiewaj, spróbuję ich odciągnąć.
Teraz nam nie uciekniesz. Seba, zastrzel ją. No co jest?
Kurwa, kocham cię. Zakochałem się od pierwszego spojrzenia.
Nie sądzę. I mówi się wejrzenia. Helga, tak? Karol mnie powiadomił.
Co tu się odwala?
Ty jesteś tą koleżanką od traktora? Nigdzie go nie widziałem. Dobrze, że usłyszałem strzały.
Bo wyjątkowo jechałam tarpanem. Ale mniejsza. Co z nimi? Jakie strzały? No jeden z tych idiotów zastrzelił drugiego i zaczął wyznawać mi miłość. Że jak?
No co taka zdziwiona? Jest na czym oko zawiesić. Ej no, przecież nie będę kumplowi żony odbijał. Spadajmy, zanim zlecą się gapie.
A kim ty jesteś?
Jurand ze Szprechowa.
No ten złom już nie ruszy. Nie wiesz, kiedy mamy autobus do Cichej Górki?
Jakoś jutro w południe. Mogę was przenocować. Niedobrze. Patrzcie, co na bas grali po całym Szprechowie. Widział was ktoś? Rozpoznają was.
Ja biegłam ze trzy przecznice, zanim znalazłam Ale. A potem zapierdalaliśmy przez pół Błocka, więc masa ludzi nas widziała. Ale co to w ogóle za jedni?
Pewnie następny gang w cudzysłowie, co pożyje jeden sezon. Jak to w Błocku. Ale póki co jesteście w niebezpieczeństwie. Mi, sam całego gangu nie załatwię, nie gapcie się tak. A Karola i chłopaków nie ma.
Ale moja paczka powinna być.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
No hejo. No z tego co wiem, Stasiek jest na zlocie z klubem, Ryśka też nie ma, ale Kaśka powinna być. Ostatnio nie odbierała, ale mogę do niej zajrzeć jak co. Siema. Czemu nie odbierasz? Dalej rozkminiasz pomysły na biznes?
No. Aktualnie zastanawiam się nad sprzedażą wysyłkową czapek wpierdolek. Albo tematycznych wibratorów.
Jest sprawa. Ala i Helga wplątały się w jakąś aferę. I tyle wiem.
Dobra. Daj mi chwilę. To powęszę za nimi w sieci i opracuję plan.
Nie uwierzysz. Komendant błońskiej psiarni ma na pulpicie folder grupy przestępcze, które nie płacą łapówek. I tam jest wszystko o gangu Mołdawii. Mam plan. Jedziemy do Ali. Jest tak, ci goście są aktualnie na wojnie z grupą o nazwie Benzyniarze. Proponuję jakoś zwabić oba gangi w jedno miejsce pod jakimś pretekstem i niech się wystrzelają nawzajem. Plan dobry. Ale gdzie?
Mam parę szop na odludziu.
To z Dzisiek i ja zajmiemy się dywersją, czyli podrzucimy im info, że konkurencja będzie tam się właśnie rozliczać ze skoku czy podobny kit.
Przygotować się. Już po benzyniarzach.
Połknęli haczyk.
Czy ja dobrze widzę, że ci idioci nie zamknęli drzwi?
Ewidentnie.
Ej, a jak mają alarm?
Nie mają.
Skąd wiesz?
Z policyjnego kompa? Tak jak ten adres. Była tam nawet notka, że chcą założyć podsłuch, ale nie stać ich.
Ozoba, paragon ze sklepu Ekosreko ze stolicy. Ja pierdolę, gość wydaje tysiące na zapas organicznej kafe latte.
Pokaż. I to jest pomysł na biznes.
Mogłaś chociaż powiedzieć jaki.
Kurwa, to nie idzie według planu. Kurwa dwa. Oni biegną do drugiej szopy, którą wynajęli na dziś bimbrownicy z Debilkowa.
No to się dogadaliśmy. Przydziałowa benzyna do radiowozów w zamian za wasz premium bimberek.
No proszę, Mołdawiarze, nie chciało się płacić, to was teraz przyskrzynimy. O, witam benzyniarzy.
Dzień dobry panie komendancie. Chyba z niczym nie wiszę?
Nie, łapówki są w porządku. A teraz panowie wybaczą, musimy zapakować gang Mołdawii do radiowozów. I co widzisz?
Chyba mamy problem z głowy.
No nie wierzę, że musimy tu siedzieć, jak cała reszta poszła na akcję. Co ty w ogóle robiłaś wtedy w Błocku? Kurs prawa jazdy. Ale idzie mi jak kozie pierdy. Kurde, jakby tu była jakaś bryka, to bym cię podszkoliła. O kurwa. Że tak powiem metaforycznie mi staje.
Mam, mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Za, zawsze chciałem, chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, to, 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 toczę się. A one gonią, go, gonią, a one gonią mnie.
No teraz to zdam jedną ręką.
Ejże, kto wam pozwolił ujeżdżać moją integrę, co?
Sorry, ale ja pierdzielę, chłopie, skąd ty wytrzasnąłeś taką piękność na tym zadupiu? I za co?
No wiesz, wynajmuję anonimowo szopy na odludziu do różnych ciemnych interesów.
To tłumaczy, dlaczego tak szybko znalazłeś miejscówkę.
Dobrze, że sytuacja opanowana, nie musieliśmy się przed czasem zwijać.
Zdałam.
Gratulacje, ale nie wrzeszcz tak.